Joanna Mazur i Michał Stawicki to niezwykła para biegaczy, która może pochwalić się wieloma sukcesami, w tym złotym medalem Mistrzostw Świata Osób Niepełnosprawnych w biegu na 1500 metrów, który zdobyli w Londynie w 2017 roku. Joanna, mimo że jest osobą niewidomą, biega na najwyższym światowym poziomie, a Michał pełni rolę jej biegowego przewodnika, który, jak obrazowo mówi Joanna, staje się jej oczami, na bieżni i poza nią. Razem udowadniają, że każdy człowiek, mimo przeciwności losu, może więcej.
Sport bez barier. Część druga. Możesz więcej.
Joanna Mazur biega na najwyższym światowym poziomie, który wymaga systematycznych treningów, czasem nawet trzechdziennie, co dodaje jej siły i motywacji, żeby każdego dnia wychodzić na biegową bieżnię i ciężko pracować.
Myślę, że największym kłamstwem byłoby, gdybym powiedziała, że zawsze mi się chce, bo są też takie dni, że mi się nie chce, ale wtedy motywuje mnie to, że wiem, że jak zrobię ten trening, to będę mieć taką ogromną satysfakcję, że zrobiłam, że dałam radę. Myślę, że to jest taki mały kroczek, ale ten większy to jest, że to przybliża mnie do tego celu, który mamy.
Przypomnijmy, że tym sportowym celem jest medal na Igrzyskach Paraolimpijskich w Paryżu w biegu na 1500 metrów. Byłby wspaniałym ukoronowaniem sportowej kariery Joanny, której niezwykłe bieganie w opasce na oczach zachwyca widzów.
Myślę, że osoby, które widziały nas, jak biegamy na zawodach, bo tam jesteśmy tak jakby w pełnym umundurowaniu, jesteśmy połączeni krótką opaską, Asia ma drugą opaskę na oczy i dwie osoby biegnące w ten sposób obok siebie, kiedy właśnie Asia ma zasłonięte oczy, to rzeczywiście robi wrażenie i budzi podziw.
Wiele osób przyznaje wprost, że Joanna jest dla nich wielką sportową inspiracją.
Pamiętam, kiedy pierwszy raz pojawiła się taka osoba, która powiedziała te słowa. I było to dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem, bo ja sobie myślałam, że ja przecież robię to dla siebie. A kiedy dotarło do mnie, że jestem też motywacją dla innych, to chyba dopiero wtedy to zrozumiałam, że tak może być, że ktoś może też inspirować się na moim czy na naszym przykładzie.
Choć Joanna traciła wzrok między 7 a 13 rokiem życia, to nigdy nie zabrakło jej motywacji do nauki. Ukończyła policealne studium masażu leczniczego, uzyskała też licencjat z promocji zdrowia, a następnie tytuł magistra pedagogiki terapeutycznej z rehabilitacją ruchową.
Chciałam być świadoma pracy z ciałem, tego co się dzieje, procesów, jakie zachodzą w organizmie, czy przy treningu, czy podczas odnowy, regeneracji.
Przez pewien czas Joanna łączyła studia z pracą masażystki. Do tego dochodziły treningi lekkoatletyczne. W końcu postawiła na sport w 100%.
No nie poszłam w tą rehabilitację, tylko bardziej w kwestię sportową i myślę, że tutaj mam większą wiedzę, ale było to pomocne.
Obie dziedziny wzajemnie się uzupełniają.
Sport jest jako jedna z form rehabilitacji. Kończy się rehabilitacja medyczna, możesz rehabilitować się przez sport, wzmacniać się, usprawniać się i to myślę, że powinna być największa zachęta.
Sport może być formą rehabilitacji, ale i szansą na duże sukcesy, zwłaszcza gdy ktoś ma takie cechy charakteru jak Joanna.
To są na pewno cechy, które determinują każdego sportowca, który osiąga sukcesy w sporcie, czyli upór, takie wręcz maniakalne dążenie do celu, cierpliwość. Te wszystkie cechy, które wymieniłem, no myślę, że spokojnie razy dwa można by było pomnożyć w przypadku Asi, ale też Michała, bo tak jak wspomniałem, tu mamy dwa organizmy, które muszą stworzyć jedną super pracującą maszynę.
Supermaszyną okazał się też duet Joanny z Janem Klimentem, z którym wygrała 9. edycję Tańca z Gwiazdami. Taneczny show wniósł wiele do jej życia.
Tak naprawdę bym się nie zgodziła, gdyby nie Michał. I to trochę on podjął decyzję o tym, żeby tańczyć. Ja nie za bardzo chciałam. To tak jak wspominałam o tym braku pewności siebie i poczuciu własnej wartości u osób z dysfunkcjami. No po prostu mamy to na niższym poziomie.
A jednak w trakcie programu Joanna poczuła, że może więcej.
To wszystko, co się wydarzyło w trakcie tego programu, no było czymś, czego ja na pewno się nie spodziewałam. To, że się przełamałam, że chciałam to wszystko robić.
Joanna jest dowodem, że brak wzroku nie musi być barierą w aktywności sportowej. Wraz z Michałem zachęca do ruchu inne osoby z niepełnosprawnościami.
Pierwszą czynnością to jest obserwowanie osób z podobnymi niepełnosprawnościami, które dana osoba posiada, poczytania troszeczkę o nich, poobserwowania. W dzisiejszych czasach mamy takie możliwości poprzez social media, próby nawet kontaktu z takimi osobami, bo ta druga strona też bardzo chętnie pomoże.
To nie musi być bieganie, to nie musi być sport wyczynowy. Niech to będą kijki, spacery, cokolwiek, co sprawi Wam radość. To też jest jakaś motywacja dla Was, żeby czy zaprosić kogoś znajomego, czy rozpocząć nową znajomość, żeby się przełamać, żeby zrobić coś innego. I zobaczycie, jak dużo emocji i wrażeń Wam to dostarczy. Poczujecie takiego bakcyla, mam nadzieję, że do sportu jak ja i być może spotkamy się kiedyś na zawodach.
Sport bez barier.